Sztylka, Madej, trwa walka o pozycję. Jaka decyzja? Rzut karny. Czwarta minuta spotkania. No i jak się okazuje w tej walce o pozycję w polu karnym tutaj gdzieś chyba przewinienie Pruchnika, bo to on eksponowany przez realizatora, może tam nawet zagranie ręką było. To już jest ostatnia faza akcji. Interesuje nas to, co wydarzyło się trochę wcześniej. Ściągany tam Spahić.
No, wydaje się jednak, że ewidentnie zawodnik L K S-u trafił w piłkę ręką. Nienaturalny ruch, oczywiście tak nie może się zachować w polu karnym.
I Dariusz Sztylka, jedenaście lat w Śląsku, trzecia, druga liga, ekstraklasa. Dzisiaj po raz siedemdziesiąty trzeci w najwyższej klasie rozgrywkowej. Doświadczony kapitan Śląska, Sztylka ruszył, gol! Zaczęło się szybko.
Dobrze dla widowiska, wydaje mi się, to coś, co, z czym Śląsk miał ostatnio olbrzymie problemy, wykorzystywanie sytuacji. Aczkolwiek no, karne oczywiście w Sofii wykonywali bardzo dobrze, rozsądnie i, i, i przede wszystkim celnie. Tak tutaj znowu potwierdzenie i to na pewno nam e, poprawi tutaj też to widowisko. No. Dla L K S-u oczywiście to jest bardzo duży cios. Kolejna bramka.
No, widzimy, wyczuł intencję strzelającego Bodziowu, natomiast ta piłka uderzona była na tyle silnie, do tego jeszcze...